Teraz sobie pasuję tutaj tą wąską łyżkę. Dokładnie 28 cm szerokości. I tutaj musiałem troszeczkę, wiadomo, podszlifować, bo to nachodzi. I teraz to idzie tak i jeszcze dosyć sporo na otwieranie. Tak jak fabryczne patrzałem, bo wziąłem sobie od tej długości, tam od sworznia do tego. Dodałem ten łącznik H, siłownik i tak zapasem to jeszcze się spokojnie chowa do tyłu. Przy okazji zobaczyłem, że tu mam pęknięcie i już taki rowek zrobiłem, to się zaleje ładnie. I teraz dopasowałem to, żeby w tą stronę fajnie szło. Ja tutaj musi aż do końca sobie chodzić fajnie, żeby też tam jakiś zapas był, zawsze wiadomo. I bez problemów. Tutaj o. Przenieśliśmy do środka tutaj, bo tu mamy goły metal. No i nie wiem, co jest w tym takiego drogiego, bo w sumie ja kupiłem do niego tylko 4 te tuleje. To są tuleje od przedniego wspornika, od 60 płaskiej osi. I one były po 20 zł za sztukę, czyli w sumie 8 dych. A reszta to jest ceownik, co miałem pod stołem, w taki, gdzie mam takie metale i trochę płaskowniczka. Myślę, że ten ceownik to tu nawet nie ma metr, bo to ma chyba 40 cm. No powiedzmy metr, no to metr ile tego może kosztować? 30-40 zł takiego hutniczego, 50 bodajże. No to mamy 120. Taki płaskowniczek to tam ile? 10 zł, no to 130. Trochę drutu do migomatu, tarczy do cięcia i kamienia, to powiedzmy no z prądem, ze wszystkim, no niech wyjdzie 150 zł. A takie to nie wiem ile, 300-400 zł sobie cenią. No to możemy sobie ładnie obliczyć, że nasza to zrobienie mi to zajęło z godzinę, półtorej, więcej na pewno nie. No i tutaj mam już te nowe sworznie. I tak jak mówiłem, tutaj z tej strony sworznie będą na stałe. A tutaj dospawałem takie o, takie tulejki, jak, no chyba tulejki, bo tu to będzie na stałe, na mocno przyspawane, więc tutaj bez stresów nic się nie ma prawa wybijać. A tutaj w tym małym kawałku to by się moment też mogło wybić, dlatego tu jest, to się ładnie obspawa i jest powierzchnia i wszystko. Robiłem takie jakieś koło centymetra luzu, czyli tam jakieś po 5 na stronę. Udało się to tutaj pospawać. Tutaj spawałem z góry i z dołu, tu tylko z góry. Nawet pasuje, wiadomo, minimalnie to trzeba będzie powbijać, ale weszło tutaj, także jest fajnie.
No, a tutaj mamy już przygotowane wszystko. Podmalowanie to już nawet trochę próbowałem psikać. No, jakoś to tam idzie. Wszystko jest odtłuszczone. Tutaj 2 albo 3 litry nitro poszły. Szmatką przecierane do czystego aż. A tutaj reszta do pereli. Siłowniki, rurki, łącznik H. Drugi łącznik jednego siłownika niestety nie daliśmy rady złożyć. Zgarniacza nam jakimś cudem zabrakło, ale tu zaślepiony. Także na spokojnie trochę będzie trzeba uważać przy składaniu, żeby farby za mocno nie poniszczyć, ale będzie dobrze. Z jednej strony mam malnięte, czekam aż troszeczkę podeschnie. Podkładem się fajnie maluje, zawsze ładnie wychodzi, ciężko zacieki zrobić. To ramię też tutaj. Na razie je tak pomalowałem. I tutaj, jak to jest tak malowane, no to efekt jest wiadomo pewny, że będzie idealnie. Bo tu fajnie słońce mi świeci, słońce, światło. I mogę z każdej strony obejść, popatrzeć, gdzie niedomalowane. Tutaj te spawy, to wszystko tu można ładnie sobie pomalować. I wtedy ładnie wychodzi. Bo tak jakby to było prosto ustawione, to muszę od spodu, tak. Nigdy tak jeszcze nie zdarzyło mi się, że idealnie to się domalowało. I nie wiem, no chciałbym najlepiej to tak samo, z drugiej strony też na to położyć, no ale to mi nie wyschnie tak szybko. I się narobi problem, znając życie. Także no, podkładem mamy wszystko pomalowane. Jakoś nawet tragicznie to nie wyszło. I teraz mam plan, żeby pomalować to tak jak to jest. Zostawić to, przespać się chwilę. Mamy już koło drugiej. No nie wiem, tak myślę, jakbym wstał tak koło ósmej, no może dziewiątej, a raczej koło ósmej. To jeszcze ten nie będzie wszystko utwardzone i spokojnie mogę na to jeszcze malować. I wtedy po prostu jak to już będzie po takim czasie, to myślę, że nie będzie to na tyle utwardzone, że bym musiał potem to matować, ale będzie już na tyle twarde, że mogę sobie to swobodnie obrócić na to pomalowane na żółto. I wtedy od spodu to pomalować i tyle. Mamy to już tak dobrze zapruszone. I te elementy też. Także teraz 15 minut przerwy. I maluję i idę stąd, bo już jest koło trzeciej chyba.
W pół do trzeciej mamy. No i mamy to już dolane tak w miarę. I widzicie, o, filtry były białe, teraz są żółte. No co ja tutaj dużo malowałem, jeszcze ciągle jest przewiew. Tutaj drzwi otwarte. Myślę, że dosyć w miarę dolane. Farby mi praktycznie idealnie wyszło. Także fajnie. Tutaj też. No wiadomo, no mogło być to lepiej, ale jak na mnie to jest dobrze. No i w końcu mamy już drugi dzień. Wszedłem tak po 9:00. Mamy 11. Chwilkę zeszło, wiadomo, jedna warstwa, poczekać, druga. Te boki pomalowałem sobie jeszcze raz. Z tej strony wyszło idealnie, bez żadnego praktycznie zacieku. Z drugiej strony, tu przez ten stół takie ruchy miałem i tu mi trochę poleciało tam i tu. Ale trudno. Tutaj też wyszły mi tu i tu dwa zacieki. A tak reszta jest ładnie. No to niech widzą, że farby nie było <laughs> żałowane. No, także te są. Siłowniczki też już są. Wszystkie z dwóch stron. Tu gdzie były te listewki, to się odbiło troszkę, nie wiem czy to będzie widać tutaj. Ale wziąłem to, zeszlifowałem lekko, podkładem malnąłem tak z pędzelka lekko i w miarę to tam wyszło. W jednym miejscu mi się zważyła farba, nie wiem dlaczego. Oczywiście to już szybko zamalowałem. Gdzie to było? Tutaj o. No jest jak jest, no i tu mi właśnie to poleciało, bo tak człowiek chciał tutaj to zalać, bardziej poszło. Trudno. Jest jak jest, lepiej nie będzie. Tu i tak idą chyba rurki, to może jak szczęście dopiszę, to pójdzie to pod rurkami.